Konfederacja, wolność i niepodległość.
Szanowni Państwo, dzisiaj po raz kolejny z tematem niekontrolowanego importu artykułów rolno-spożywczych z Ukrainy. piętnastego września wygasa embargo na import czterech towarów z Ukrainy do krajów przyfrontowych. Wygasa embargo na import słonecznika, rzepaku, pszenicy i kukurydzy. No i ta data piętnastego września jest niezwykle istotna. Debata toczy się i na poziomie krajowym, i na poziomie unijnym. Na poziomie krajowym wygląda to tak, że premier i minister Telus uchwałą rządu zapowiedzieli, że tak czy inaczej wejdzie w życie rozporządzenie zakazujące importu, importu, bo tranzyt najprawdopodobniej zostanie dopuszczony, towarów, artykułów rolno-spożywczych z Ukrainy. Nie wiem, jak bardzo szeroka będzie ta lista, nie mamy takich oficjalnych informacji. Natomiast rząd zapowiedział takie działanie na rzecz polskiego rolnictwa. Z drugiej strony na poziomie Unii Europejskiej również toczy się debata, jak dalej mają te relacje w aspektach eksportu artykułów rolno-spożywczych z Ukrainy do Unii Europejskiej wyglądać. No i kilka faktów, bo zarówno teraz PiS, jak i Platforma Obywatelska, P S L i inne partie zabiegają bardzo mocno o polskich rolników, wycieczki do Brukseli w związku z debatą w Parlamencie Europejskim. Jakie ja mam główne zarzuty wobec <laughs> tych wszystkich uczestników? Krótko mówiąc, mam przed sobą odpowiedź na interwencję w Ministerstwie Rozwoju i Technologii, która dotyczyła tego, dlaczego polski rząd nie, nie zagłosował przeciwko dalszemu otwarciu rynku polskiego i europejskiego na import artykułów rolno-spożywczych z Ukrainy. To znaczy w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku w kwietniu i w maju były głosowania, które dotyczyły tego, czy przedłużać o kolejny rok liberalizację handlu między Unią Europejską i Ukrainą. No i jak zagłosowali przedstawiciele polskiego rządu? Oczywiście nie byli przeciw. Zagłosowali e, przeciwko polskim rolnikom, zagłosowali przeciwko interesowi e, polskiego rolnictwa, zagłosowali tak w dniu dwudziestego ósmego kwietnia, dziewiątego maja w Parlamencie Europejskim i dwudziestego piątego maja na posiedzeniu Rady Unii Europejskiej. Więc jeśli teraz ktoś z rządu mówi, że broni polskich rolników, to nie, nie broni, bo broni się rolników, kiedy się odpowiednio z, im, z ich interesem na poziomie Unii Europejskiej głosuje. Oczywiście tutaj mamy tłumaczenie, no bo to było związane z tym, że my dostaliśmy jako rząd PiS zapewnienie od Komisji Europejskiej, że to embargo zostanie przedłużone do końca roku. No i co z tych zapewnień zostało? Nic z tych zapewnień nie zostało, bo żadnego embarga do końca roku po prostu nie było i zapewnienia nie mają żadnego znaczenia, liczą się po prostu akty prawne i te rzeczy, które są przyjmowane w, w formie formalnej, a nie w formie jakichś kuluarowych rozmów czy zapewnień. Zapewnienie jest pewne tylko wtedy i wyłącznie, kiedy jest w formie aktu prawnego. Drugiego argumentu, którego używa rząd, no bo to jest głosowane kwalifikowaną większością, więc jakie to ma znaczenie? No ma znaczenie takie, że przynajmniej jest prezentowane odrębne stanowisko Polski na forum Unii Europejskiej. Jeśli my głosujemy wprost do naszego interesu, który staramy się jako państwo artykułować na poziomie Unii Europejskiej, no to jak nasi partnerzy, inne państwa członkowskie mają rozumieć naszą strategię, naszą taktykę? Zupełnie to jest dla mnie niezrozumiałe. Dziwi mnie też nieobecność niestety ministra Telusa w Brukseli, w Parlamencie Europejskim, w Komisji Europejskiej. Dziwi mnie brak lobbingu na rzecz polskich interesów również wśród innych państw przyfrontowych. No niestety nie da się tego lobbingu prowadzić z Warszawy, trzeba być obecnym tam na miejscu i tam lobbować za polskimi interesami. My od początku mówiliśmy, zresztą ja to też wielokrotnie powtarzałam, nawet jeszcze przed dwudziestym drugim rokiem, że dochodziło do sytuacji, w której przyzna-, przydzielony kontyngent jakiegoś towaru na całą Unię Europejską, dotyczyło to na przykład mięsa drobiowego, on zostawał w większości w Polsce. I ten problem był już wcześniej. Dzisiaj pojawiła się taka sytuacja, że Ukraina, agroholdingi z międzynarodowym kapitałem po prostu bez żadnych ograniczeń, bez żadnych warunków uzyskały dostęp do unijnego wspólnego rynku, gdzie mogą sobie swobodnie swoje towary eksportować, uzyskały po prostu dostęp do kolejnego dodatkowego rynku i nie ma to nic wspólnego z pomocą ani Ukraińcom, tym, tym Ukra-, pomocą Ukraińcom, którzy walczą, walczą, ani nie ma to nic wspólnego z tym, że zapobiega się e, uniknięcia czy unika się klęski głodu na świecie, bo nic też takiego nie ma miejsca, dlatego że te towary w większości zostają w Unii Europejskiej. Nieopłacalny po prostu jest ich dalszy eksport do państw Afryki czy państw Bliskiego Wschodu. My od początku też mówimy, że tą listę trzeba rozszerzać. To znaczy problem i kryzys zbożowy to jest tylko i wyłącznie wierzchołek góry lodowej. Tam jest lista konkretnych, kolejnych towarów, które masowo napływały do Polski i rujnowały polski rynek rolny. Mam tu na myśli przede wszystkim import świeżych jaj, którego import rok do roku dwa tysiące dwudziesty pierwszy, dwa tysiące dwudziesty drugi wzrósł o trzysta procent. Mięso drobiowe, spirytus. No spirytus jest świetnym przykładem, bo przecież polskie gorzelnie rolnicze przez kilka miesięcy stoją lub stały lub nie pracują z powodu tego, że w ogóle są niekonkurencyjne wobec importu spirytusu z, z Ukrainy. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku do Polski przywieziono z Ukrainy łącznie prawie dziewięć milionów litrów alkoholu. No, szanowni Państwo, nie jest tak, że jest to neutralne. Po prostu koszty produkcji w Polsce też wzrosły, no a my jako państwo zupełnie nie konkurujemy z ukraińskim. Maliny. Tyle było protestów plantatorów malin. Ja nie wiem, dlaczego rząd dopiero teraz się przypomniało ministrowi Telusowi o plantatorach malin. No naprawdę, był czas na to dużo, dużo wcześniej. My i nie tylko my, ale eksperci alarmowali. Owoce miękkie to będzie kolejny towar, który będzie zalewał polski rynek.
No i co się okazuje? Okazuje się, że z Ukrainy przywieziono czterdzieści tysięcy ton mrożonej maliny, gdzie krajowa produkcja to jest około powiedzmy siedemdziesiąt tysięcy ton, tak mniej więcej to można szacować. No mówimy o takiej skali, to znaczy to nie jest neutralny przywóz maliny do Polski. Mamy koncentrat jabłkowy i być może ta lista towarów powinna być jeszcze sukcesywnie rozszerzana, dlatego że my sami nie zdajemy sobie do końca sprawy z tego, jakie są możliwości produkcji żywności na Ukrainie, jak niższe koszty są tam produkcji, jak łatwiej jest tam produkować, jak taniej jest tam produkować i z jakim systemem też oligarchicznym mamy tam do, do czynienia. Szanowni Państwo, no trwa ta debata. Jest to trochę smutne, jest to trochę przykre, że i ja tego <laughs> zdania też nie zmieniam, że gdyby nie wybory, to być może w ogóle nikt się tymi sprawami rolnictwa nie zająłby, e, dlatego że sprawy byłyby, sprawa byłaby wyciszona. E, Ja mam nadzieję, że, że uda się zatrzymać ten import, czy to w formie takiej czy innej. Są różne narzędzia, z którego, z których państwa członkowskie mogą korzystać, między innymi dość dokładne kontrole weterynaryjne, fitosanitarne na granicy, no ale przede wszystkim umiejętność rozumienia potrzeb polskiego sektora rolnego. Tego nie ma, to znaczy nie ma dzisiaj zrozumienia, nie ma dzisiaj dobrych danych. To mnie zadziwia. Dlaczego na tej debacie w Parlamencie Europejskim, która odbyła się w związku z importem artykułów rolno-spożywczych z Ukrainy, nikt nie podał konkretnych danych? Przecież resort rolnictwa powinien takimi danymi dysponować. Krajowa Administracja Skarbowa. Naprawdę no, europosłowie mogą, powinni z tych danych korzystać, powinni te dane zaprezentować, bo jeśli my nie potrafimy za umiejętnie i konkretnie przedstawić naszego interesu na forum Unii Europejskiej, to nie oczekujmy, że, że ten interes po prostu będzie realizowany. Krótko mówiąc, jeśli sami nie będziemy się na poziomie Unii Europejskiej troszczyć o własny interes, to naprawdę nikt za nas tego nie zrobi. Dziękuję. Będziemy monitorować ten temat. Pewnie w przyszłym tygodniu więcej się wyjaśni. Zobaczymy, co się znajdzie na tej liście embarga krajowego rozporządzenia, a być może Unia Europejska też przedłuży to embargo, bo uzna, że jednak ta kwestia wyborcza w Polsce jest ważna i może ten temat trzeba po prostu odsunąć w czasie. No ale to jest tylko i wyłącznie odsuwanie w czasie, a nie rozwiązywanie strukturalnego problemu, z jakim polskie rolnictwo ma właśnie do czynienia.
Konfederacja, wolność i niepodległość.